Hej, witajcie, tutaj Kichol. Dzisiaj pokażę wam kilka sztuczek dla Mozziego i Gridlock. Znaczy głównie dla Gridlock, dla Mozziego może jedną. Nic specjalnego, głównie jakieś takie podstawy, ale może wam to ułatwi grę albo zachęci do kupna Gridlock. Na przykład Bibi nie chciał w ogóle Gridlock kupywać ani nim grać, bo no wiadomo, jak ona wygląda. Ale zachęciłem go i tak dalej i faktycznie nieźle sobie nią radzi. Fajnie wspiera drużynę teraz nią i tak dalej. Zapraszam. Mozzie też jest spoko, ale niespecjalnie trzeba długo grać czy coś, żeby wiedzieć, że na przykład nie dla każdego jest Mozzie. Po prostu jak ktoś lubi faktycznie roamować czy coś, no Echo jest na pewno bardziej przydatny czy Maestro, on to taki po prostu Vigil czy coś, nie wiem. No. Okej, sztuczka polega na tym, że korzystając z pobocznej broni Mozziego, tego shotgunu, niszczymy lekko podłogę i rzucamy Mozziego. Łatwiej jest w sumie na sufit niż na te belki czasami, bo mniej wtedy to, że tak powiem, widać. Da się to robić oczywiście tylko kiedy zniszczona jest podłoga. I dzięki temu możemy zasłonić sobie fajnie te pająki Mozziego przed Twitchką. Bo czasami Twitch, no w końcu już ludzie opanują Twitchkę i tak dalej, jak na przykład nie wpadną w Mozziego i będą podjeżdżali pod te drzwi czy coś i czasem złapią taki kąt na Mozziego, że go zniszczą zanim ten. A takie chowanie go w podłodze pozwoli czasami właśnie na to, żeby Twitchka go nie zastrzeliła. Nie zniszczyła wam tego Mozziego, nie? Kiedyś to mogło działać faktycznie jeszcze lepiej, bo Twitchka chyba kiedyś nie potrafiła nawet celować w dół swoim dronem. Głównie sztuczka może się przydać, kiedy jest jakieś większe pomieszczenie i nie ma gdzie za bardzo schować tego Mozziego na jakichś framugach czy na jakichś meblach, a jest na przykład zniszczalna podłoga. Polecam wtedy trochę niszczyć bardziej podłogę, żeby dokładnie nie wiedziała gdzie, bo tu na przykład wyrzuca się od razu w oczy, że na pewno jest tam Mozzie ukryty w podłodze, a nie ten. Okej, tu był taki mit, że zależnie od tego, jaki mamy uniform na Mozzim, to zmienia się skin tego pajączka. Myślałem w sumie, wow, nie, no żadna postać do tej pory nie miała czegoś takiego. Black Eye Maestro dalej jest zawsze biały mimo stroju. Muty też, no chyba że masz elitarny skin i tak dalej. No i tutaj to sprawdziłem, no jednak one są takie same, nieważne czy masz taki skin czy taki, więc no to po prostu jako bardziej ciekawostka, nie? Tutaj jako bonus wrzucę, bo nigdy nie mówiliśmy w sumie o Nomad, że tak samo może grać Nomad, jak pokazałem przed chwilą Mozzim. Niszczymy karabinem podłogę, strzelamy tam swoim airjabem. Na niektórych mapach i niektórych, że tak powiem, ten jak przebijemy właśnie na podłogę, to od razu może ktoś się nadzieć na airjaba od spodu i od góry. Więc w sumie on działa wtedy airjab w dwie strony. A na przykład jeśli nie mamy gdzie chować takiego airjaba, to możemy na przykład schować go właśnie w podłodze, nie? Więc tu chciałem tylko po prostu pokazać, że też jest taka możliwość. I ktoś się może tego faktycznie nie spodziewać, nie? No wiadomo, od jakiejś strony podejdzie i w końcu zobaczy, nie? Że o, takie zielone jajko się świeci. Ale na pewno będzie to mniej zauważalne niż jakby to leżało gdzieś na framudze, czy na jakimś meblu. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że strzelamy i zdradzamy wtedy swoją pozycję. I widać też te białe ślady, skąd strzelamy i tak dalej, więc naprawdę trzeba uważać wtedy, bo no Gridlock chociaż ma ten shotgun, nie? Czy Mozzie.
I teraz coś, co mi się podobało się w gridlock, że można nią grać wertykalnie, trochę jak w mówiąc nadzieję, czasami nawet jak Fuse, można powiedzieć. Dzięki temu właśnie, że ma ten shotgun, naprawdę fajnie możemy wykorzystywać. Nie jest taka dwuwymiarowa. I tak właśnie na przykład jak ten punkt. Może go sfuzować, potem zrzucić te pajęczyny na dół i przeciwnik raczej już się też potem nie ruszy, czy coś takiego. Może niby wcześniej, żeby się nie ruszył, nie? Ale to już lepiej wtedy chyba Leona włączyć i dopiero fuzować. Ale no. To może złapać też taki jeszcze kąt trochę z daleka, żeby wrzucić tam bardziej to po prostu. I ten, no wiadomo, jak zniszczą matkę tego, to przestaje się to rozmnażać, nie? Więc lepiej wtedy zasmokować to czy coś, albo wiedzieć, że na przykład przeciwnik wtedy nie patrzy. Bo jak tak rzucicie, to wiadomo, oni mogą to zniszczyć. I tu jako bonus rzucam ten kąt, bo może o tym nie wiecie, ale ta podłoga jest zniszczalna koło tej wanienki, że tak powiem. I tam jest właśnie ta ściana, na którą najczęściej przepalają. I może to właśnie powstrzymywać, nie, to przepalanie. Tu najczęściej ludzie grają alibi i pulsem. Alibi rzucają sobie te prizmy na drzwi i tak dalej, że jakby w razie czego ich otaczali czy coś, to strzelają w prizmy, a nie w nich, a nie wtedy mają ucieczkę albo jakiś refrag. Ale tu jeszcze wracamy gridlock. Tak samo możemy w drugą stronę, nie musimy z góry na dół, ale możemy z dołu na górę. Tak jak tutaj złapać ten kąt w kuchni i rzucić za łóżko gridlocki. Widzicie? No jest świetne dzięki temu shotgunowi. Gdyby nie ten shotgun w sumie, to byłaby tak przydatna jak teraz jest, nie? Tu chciałem zwrócić uwagę na coś, na co zwróciłem uwagę przy poradniku z drutem kolczastym. Co prawda jak się skradacie, czołgacie coś, to nie robicie takiego hałasu, ale jak stoicie, to gridlocki mają specyficzne dźwięki i wtedy faktycznie słychać je, że po nich chodzicie. Więc możecie zdradzić swoją pozycję, będąc na ataku, wiesz. Więc może to przeszkodzić w jakimś klaczu czy coś, bo zdradzisz swoją pozycję. Tak więc w sumie widać, że trzeba uważać, gdzie jednak się je kładzie, nie? Okej, tutaj kolejna sztuczka, niekoniecznie może tylko dla gridlock, ale nawet jakieś baki, czy nawet jakieś smoki, żeby może rzucać, czy coś. Uderzeniówkami też się rzuca czasami, żeby anulować przepalanie. Nie w każdej ścianie to działa, po prostu im dłużej będziecie grać, to będziecie poznawać, które ściany faktycznie mają zniszczalną górę, a które nie. Tak jak widzicie tutaj. Możemy zniszczyć i widzimy, co jest po drugiej stronie. Zaś na tamtej od piekarni nie widać, co jest po drugiej stronie, bo jest wiadomo, specjalnie dla balansu tej mapy, że tak powiem, zrobione tak, żeby nie było tego widać. Bo byłoby to na pewno mega OP czy coś, nie? Tak więc można wykorzystać tę wiedzę i czy bakiem, czy właśnie gridlockiem rozwalić górę. Widać tu nawet belki tam, widzicie? Jeszcze tutaj przyceluję, o, dotąd sięga właśnie wzmocnienie. Na tym możemy przerzucić czy właśnie jakieś granaty, czy gridlocki, czy właśnie rzucić na początku smoka, żeby zamaskować gridlocka i dopiero potem rzucić gridlocka, żeby właśnie nie zniszczyli tej matki tak wcześnie. To zdążą się teraz mnożyć. I mówię, to jest naprawdę przydatne, warto poznać, gdzie są dokładnie te ściany przebijalne nad wzmocnieniem. Tutaj też w sumie prosta sztuczka, może oczywista, ale da się przerzucać gridlocki pod wentylacją, czy przez wentylację.
Czasami można to zacząć w dwie strony i trochę rozstawi się tutaj, trochę tam. Niestety pokazuję tu bardzo złe przykłady. W sensie mogą znaleźć jakieś lepsze mapy i lepsze jakieś wentylacje, gdzieś bardziej przydatne miejsca. Ale chciałem po prostu na szybko jeszcze pokazać, gdzie ten, że no da się przerzucać przez wentylację coś, nie? Czy nawet na garażu się może gdzieś przydać, czy coś. Na domku górskim. Tak samo widzicie, na wybrzeżu. Nawet nie trzeba schodzić na dół, szczerze mówiąc, można połowę rzeczy, połowę rotacji jakiejś tak dalej zabezpieczyć po prostu gridlock, będąc na samej górze. Mówię, nawet nie trzeba z nią wchodzić na dół. Jest mega przydatne. Jo, można na przykład rzucić tutaj przez kolejną wentylację. Tam nam spada na te białe schody w kształcie L. Jest jeszcze jedna wentylacja na schody U. Po prostu masakra. I przez to, że ma shotguna, można też nim niwelować w ogóle jakieś bandity, czy jakieś miry i tak dalej od spodu. No jest mega opinie w sumie, szczerze mówiąc, ta gridlock. Naprawdę polecam ją, w sumie jest mega przydatna. Tak jak o tutaj właśnie. Tu najczęściej stoi lustro, miry na wybrzeżu. Można w ogóle od spodu iść z shotgunem. O, odtąd. Rozwalić to szybko lustro czy coś, przerzucić tam jeszcze gridlocki jakieś czy coś. A mieć zabezpieczone już wcześniej na przykład na dachu te schody, żeby ci ktoś nie oflankował czy coś. Masakra. Tu jako bonus jeszcze wrzucę ten kąt. Jeśli wiemy, że nikt nie nadchodzi z wieży, czy ogólnie z tego balkonu czy coś, to możemy rozwalić sobie to okno i wyglądać przez nie jako obrońcy, czy nawet, no, na jako atakujący też, ale jako obrońcy też da się przez nie patrzeć i pilnować sobie schodów L. Tu jeszcze taki krótki gameplay z Gridlock na współpracy. No i to tyle, ja będę się z wami żegnał, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Mam pulsę.
Brawo.
Chodź, Bibi. Nie z shotgunem tu tą ścianę.
Klaszka.
Przerzuć Bibi gridlocka tam na ten.
Bandit jest na białej kanapie. Ale Kichol, uważaj. Bandit na białej kanapie.
Słyszę, słyszę.
Jest tam koło tego telewizora.
Czekaj, Bibi, jeszcze, czekaj, Bibi. Minuta.
Going live.
Jest tam klaszka.
Drone active.
I klaszka się cofa na punkt, Kichol.
Tutaj jest bandit. Bandit.
Czekaj, przeładowuję.
Klaszka na punkcie.
On leży.
Klaszka na punkcie, klaszka na punkcie.
All set.
Raszujcie ją, ona nie będzie wiedziała, co robi.
Brawo.